Wiadomości z ostatniej chwili, chociaż mamy chwilę do stracenia. Witajcie ludzie, ja jestem Ajgor, a to jest Snapshot dwadzieścia trzy W zero cztery A. Przed chwilą się o nim dowiedziałem, przed chwilą też wyszedł i dajcie mi to teraz znaleźć, bo gdzieś tutaj jest. Widzicie to? Zastanawiacie się, Ajgor, co to jest? Już wam pokazuję, spokojnie. Okay, potrzebujemy tak. E, ja to z wami chcę zobaczyć, bo nie, nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi. To są jakby skiny na zbroję. To jest w ogóle dla mnie dziwne, że to mówię w Minecrafcie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Weźmy Netherite. Gdzie to pewnie tutaj jest? No jest. O, applies to Diamond, Netherite. Czekaj, co? Nie, nie, nie wiem, czy rozumiem, co tutaj się dzieje. Nie wiem, czy mogę to pojąć. What the flip? Aha. I chyba rozumiem, o co chodzi. Teraz ulepszanie jest w ogóle inne. To ja to, to i to. A tak się teraz ulepsza. Okej, przyszykowałem tutaj wszystkie, które mogłem znaleźć. No i szczerze, wygląda to świetnie. Każdy ma trochę inny design oprócz tych dwóch. Ten, ten tylko się różni tym, że to jest trochę niżej, ale ja nie mogę. Wow. <clears throat> Jeszcze takie zbroje też są, no. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Się zdziwiłem teraz, jak to dodali. Takie, to jest taki tylko szybki przegląd, nie mam... Okej, po lekkim ochłonięciu i uspokojeniu się od tego, od całych nowości, udało mi się coś z tego zrozumieć. Wszystkie itemy w tej skrzynce używane są jako barwniki podczas robienia skinów do, do zbroi. Każdy z nich jest minerałem albo kruszcem, który można znaleźć w grze, więc łatwo je zapamiętać. Tutaj mamy dwa rodzaje smithing templates. Ten do, o, do ulepszania i te, które dają wygląd. Do ulepszania potrzebne jest, żeby zamienić diamentowe rzeczy w rzeczy netherite'owe. Widzicie? Bez tego, bez tego nic. Potrzebujemy tych trzech rzeczy, jeśli chcemy ulepszyć rzeczy na netherite. Ale ten achievement był głośny.
I teraz na przykład weźmy sobie ten moją tą zbroję, co właśnie zrobiliśmy. I weźmy każde po kolei różne te i jakieś losowe. I sprawdźmy, co z tego wyjdzie. Dajmy diamentowe. Ametyst. Wow! Ametyst wygląda lepiej, niż się spodziewałem. Boom. I załóżmy. Ej, no szczerze. Wyglądają, jakbym po prostu miał dziwne brwi. Ale to szczerze podoba mi się mega. No i mamy do tego do wyboru wszystkie te możliwe opcje. I każdy z tych, tych co tych ulepszeń oraz te, które założyłem właśnie na zbroję, są dostępne w każdej ze struktur. Poza tym, jeśli znajdziecie jeden, możecie je też skraftować. Z siedmiu diamentów, jednego i bloku struktury, w której się znajduje. Ten jest znajdowany w bastionie. Ten jest... Nie jestem nawet pewien, chyba w Zakopanym... Nie, nie Zakopanym skarbie. Nieważne, nie wiem, gdzie on jest. Ten jest w mieście Endu. W piramidzie. Nie mam pojęcia, gdzie ten jest. W Deep Dark w mieście. W wieży pillagerów. W, w, w Woodland Mansion. Podwodnej... Czekaj, jak ma w podwodnej? W podwodnej jas tej świątyni nie ma przecież skrzynek. Nieważne. W dżunglowej świątyni i w netherowej fortecy. I to tyle w sumie. O, jeszcze jedno. Ten do ulepszania, chwila. Jak, jak on się nazywa? To. Smithing Template do ulepszania jest znajdowany w skrzynkach w bastionie. Więc możecie znaleźć bastionowe ulepszenie albo to. I to był Snapshot dwadzieścia trzy zero cztery razem z Ajgorem i szczerze, Mojang, zadziwiliście mnie. Moja teoria na TikToku cały czas się sprawdza, że Sniffera nie zobaczymy szybko, a jeśli o niej nie słyszeliście, zapraszam do TikToka, który, który jest w opisie. Link, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie wam!